Dobry wieczór, dzisiaj 26 października i w tym roku wypada to czwartek. Za oknem pada deszcz i się ściemnia. Wyszło tak dzisiaj późno, ponieważ byliśmy u rodzin na grobach. Zbliżają się Wszystkich Świętych, więc trzeba oczyścić, zapalić lampkę i pomyśleć chwilę o naszych bliskich. Dzisiaj tematem jest Jestem jaśniejącym światłem. Rywalizacja i porównywanie to dwa główne elementy blokujące Twoją kreatywność. Twoja wyjątkowość wyróżnia Cię na tle innych. Od kiedy rozpoczął się czas, nigdy nie było podobnej do Ciebie osoby, więc z kim chcesz rywalizować lub się porównywać? Porównywanie sprawia, że czujesz się lepszy lub gorszy, co wyraża Twoje ego, ograniczone myślenie. Jeśli zamierzasz się porównywać, aby poczuć się lepiej, mówisz, że ktoś inny nie jest dość dobry. Jeśli ciągniesz innych w dół, możesz myśleć, że urośniesz. To, co naprawdę robisz, to stawiasz się na pozycji krytykowanej przez innych. Wszyscy robimy to na pewnym poziomie, ale dobrze, jeśli możemy się z tego pozbyć. Oświecenie to wejście wewnątrz, a także własne światło, które rozprasza znajdujący się tam mrok. Wszystko się zmienia, a to, co było kiedyś dla ciebie doskonałe, może już takie nie być. Abyś dalej zmieniał się i rozwijał, musisz wejść wewnątrz siebie i słuchać, co jest dla ciebie dobre tu i teraz. Obok mnie siedzi moja córka i tak pomyślałam sobie, że nie ma przypadków, ponieważ ona ma tak często, że chce być najlepsza z grupy, porównuje się ciągle i wszechświat dzisiaj spowodował to, że musiała to usłyszeć. Właściwie to chciałam, żeby przeczytała ten tekst, nie wiedząc w ogóle, co będzie dzisiaj w książce. Ale nie chciała, ale wysłuchała. Także, kochani, nie ma przypadków. Cześć.